Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zmienić język systemu w Motorola Moto G sześćdziesiąt. Najpierw przejdź do ustawień. Następnie zjedź na sam dół, naciśnij system, a następnie wejdź w języki i metody wprowadzania, języki i teraz możesz dodać język telefonu. Ja dodam na przykład niemiecki. Możemy wybrać odmianę języka. Ja wybiorę oficjalną odmianę, a następnie możemy zmienić kolejność języków. Ten, który będzie na pierwszym miejscu, będzie ustawiony jako język systemowy, a te na kolejnych miejscach będą ustawiane w aplikacjach, które nie obsługują języków na pierwszym miejscu. Zmienię kolejność i teraz mój język systemowy został zmieniony. By przywrócić język polski, mogę znów zamienić kolejność. I to tyle na dzisiaj. Nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji i do zobaczenia w następnym filmie.